Siema widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jest mocna akcja. Właśnie przed naszym domem stoi Creepy Man, a jak widzicie, jest światło dzienne, jest normalny dzień. O co chodzi? Patrz, stary! Jak to się stało?
Co jest?
On znalazł sposób na to, żeby wychodzić na światło dzienne, także mamy mega przekichane. Ej, stary, co on robi? Zobacz. On nas jakby szuka czy coś? Dobra, dawaj, chowamy się, chowamy się.
Schowamy się?
Tak, tak, tak. Ej, idzie na drugą stronę domu. Śledzimy go, idziemy za nim, co robimy? Musimy mieć jakiś plan, stary.
Ja bym wszedł do domu i zabarykadował dom.
Dobra, na początek zobaczmy w ogóle, czy... Dobra, jest zamknięte, dlatego się nie dostał. Pewnie chciał wejść do środka. Dawaj, musimy za nim iść. Idzie na nasz ogród. Słuchajcie, widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, na odcinku Igora było dziecko Creepymana, czyli dowiadujemy się, że on ma dużą rodzinę. Dodatkowo to dziecko potrafiło chodzić normalnie w dzień, czyli pewnie się nauczył od niego. Czy on, stary, je stworzył, żeby jakoś ściągnąć z niego jakiś D N A, czy coś w tym stylu? Ja nie wiem, totalnie. Zobacz.
Jest tam.
No. Dobra, na bank zbiera informacje. My też powinniśmy zbierać na niego informacje.
No, no.
Co jest, stary?
Ej, co jest? Ej, piesek!
Czemu pies się wrócił na... Co jest grane?
Ja nie...
Ej, skąd my mamy psa? Co jest grane? Stary, on go zaraz zagryzie.
Ja nie wiem, czemu on jest taki wkurzony i skąd się ten pies w ogóle wziął?
Nie wiem. Ale zobacz, jak Creepy Man pokazał swoją jakby stronę. Teraz jest taki bardziej ludzki, nie przestraszony.
Tak. No, no.
On się boi zwierząt. Ej, i uciekł.
Ej, uciekł.
Co jest, stary?
I ten pies za nim pobiegł, stary. Skąd ten pies się tutaj wziął?
Nie wiem. Pierwszy raz na oczy widzę tego psa i w ogóle czemu Creepy Man od niego uciekł? Przecież on jest nieśmiertelny.
No właśnie.
Nic mu się nie dzieje. To jest mega podejrzane. Dawaj, stary, na chatę.
Ej, może to jest jakiś jeden ze sposobów, jak pokonać Creepymana.
Ej, możliwe, no.
Psem, stary.
No. Co tu robi ten pies? Ej, znowu tu jest! Co jest? Ej, ee...
Ej, dobra, czekaj, zamknijmy go, zamknijmy go, żeby nie uciekł.
Dawaj, stary. Czyj to jest pies w ogóle?
Ej, siema, umiesz łapę?
Hej!
Podaj łapę, daj łapę.
Ej, stary, uważaj, pamiętasz, jaki był agresywny przed chwilą?
Nie umiem. Co z nim robimy?
Właśnie nie wiem. Co to są w ogóle? Ej, zobacz! To są jakieś w ogóle zabawki dla niego? Dla psa?
Tak, patrz, jakieś w ogóle ten, smakołyki.
Co to tutaj właściwie robi? Siema, piesku, chodź.
Daj mu jakiegoś.
Cześć, jak się, jak się nazywasz?
My name is Optimus Prime.
Patrz, stary, ja jestem teraz jego panem. Mam smakołyka.
A, bo ty masz przysmaki.
Dobra, daj łapę, daj łapę.
Stary, musimy go przekupić, dawaj.
Łapę, albo czekaj, chodź tutaj. Umiesz na nogę? Chodź, chodź.
Ej, patrz, jak usiadł.
Chodź, patrz, umie, umie sztuczki.
Co jest?
I teraz mu trzeba dać smakołyka za to.
Mmm, nice.
Myślisz, że umie jakiś obrót?
Stary, właśnie masz nowego psa, nie?
Obrót? Chodź. Patrz, umie! Widziałeś to? Ej, no, zarąbisty jest ten pies.
Myślisz, że coś jeszcze potrafi?
O, skąd macie pieska?
O! O, cześć doma, co tam?
Siema, skąd macie pieska?
Właśnie nie wiemy w sumie, pojawił się tak randomowo w domu.
Chodź. Chodź, pieski, chodź, cześć, nie gryzie?
Cześć. E, no, póki co nas nie ugryzł, ale
Chyba nie.
Kradnie jedzenie nam.
Cześć.
wydaje mi się, że jedną osobę już ugryzł. Znaczy, właściwie...
Oj, chyba nie jest zainteresowany przytulaniem, on jest zainteresowany żarciem.
Dominika, słuchaj mnie teraz.
Co?
Słuchaj mnie, bo przed chwilą tu był Creepy Man i właśnie ten pies go odgonił.
Co?
Creepy Man się go przestraszył.
O wow, to pies obrońca.
Ten pieseczek nas uratował. A już dostał.
To słuchajcie, co, co z nim właściwie robimy? Czy my go zostawiamy na chacie? Czy go oddajemy komuś? Bo to przecież czyjś pies, nie? Zobaczcie, ma nawet obróżkę.
No ma obrożę, no.
No ja bym go zostawił osobiście. Fajny jest.
Dobra, musimy na pewno rozłożyć ogłoszenia, że, że znaleźliśmy psa, ale oprócz tego, ty, chodźcie się trochę z nim może pobawimy w tym czasie. Słuchajcie widzowie, ogłoszenia już rozstawione, więc teraz musimy spędzić trochę czasu i zająć się tym pieskiem. I znaleźliśmy takiego kurczaka i ona mega dziwnie reaguje na tego kurczaka. Patrzcie na to. Cześć. Patrzcie, jak ono się... Nie wiem, jakby najfajniejsza zabawka świata, nie?
No, no.
Ej.
Ej, widzowie, mamy taką wielką piłkę i zobaczymy, czy ten pies będzie się bawił w ogóle tą piłką. Miejmy nadzieję, że jej nie przegryzie, bo jak ją przegryzie, to może być wielki wybuch po prostu, nie?
No.
Chodź, zobacz, pokaż, patrz, patrz jaka piłka, patrz jaka piłka, pa, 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 pa.
O, o, o.
O kurde, on się wkurzył.
Oj, oj.
A dobra, muszę chyba bardziej mocno kopnąć.
M- mocniej, mocniej, no.
Wow.
Stary, to jest formacja bojowa.
Ej, teraz reaguję tak samo jak na Creepymana. Dobra, słuchajcie, jak dla mnie ona nie chce się bawić tą dużą piłką.
To była podpucha.
Musimy wymyślić coś lepszego, bo to ją zanudza.
Zobaczcie, zbudowaliśmy taki epicki tor przeszkód dla tego oto psa, creepy psa, nie wiem jak go nazwać w sumie.
Stary, no nie wiem, creepy, anty-creepy pies, no.
Anty-creepy pies.
Anty-creepy pies. On jest bardzo fajny i dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy on da radę przejść po tym całym torze. Chodź, chodź. Dobra, zaliczymy, zaliczymy. Chodź tutaj, chodź.
Stary, no jak zaliczymy?
Chodź.
Przecież nie przeskoczył.
Chodź.
To jak mu zaliczasz?
Dobra, bo ona, ona nie wie, że tu jest żarcie, patrz. Chodź, teraz chodź. Tu i chodź teraz tutaj.
Ja mam lepszy pomysł.
Stary, ona chyba nie chce tego jeść po prostu.
Tu i zobacz. Stary, ona się boi tych przeszkód.
Ło! Ej, to jest dopiero!
Od początku.
Dobra.
Dawaj, tu, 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 tu. I teraz skacz, skacz. Nie, tędy. No dawaj, jeee!
O, damn!
Potrzebowała lepszej zachęty. Tu, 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 tu.
Dobra, no kurczak ewidentnie wygrywa tutaj.
Tu, tu, tu. W środku, w środku.
Aha.
Tędy, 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 tędy. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. Tędy, do środeczka, do środeczka.
Przeleć tego kurczaka może przez tą dziurę.
Dobra, tamtego ona chyba nie zrobi, ale może... O, oj, chodź, chodź.
O, co jest, jak szybko?
Tu, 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 tu i do środeczka, dawaj, chodź. Nie, ona, ona nie lubi
Ej, ona nie lubi tuneli.
I dobra, ostatnie, najważniejsze.
ale jest ostatnie, najważniejsze. Dawaj, dawaj, nie, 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 nie ma na łatwiznę, dawaj.
Wyrzuć tego kurczaka, dawaj. Dawaj, przez kółko.
Dawaj, przez kółeczko. Siup.
No dawaj, dawaj. No nie, kurde, nie chcę przeskoczyć.
Oj, oj. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, ale dołem przeszła, także spoko.
Nie dołem, nie dołem.
Siema.
O,
Siema.
Co wy robicie z moim psem?
siema, stary.
Siema, stary.
Jak, jak z twoim psem?
Cześć widzowie. To jest Lula, stary. To jest mój pies. Przyszedłem z nią dzisiaj do pracy, tylko musiałem pojechać na chwilę, ją zostawiłem.
A, i wszystko się wyjaśnia teraz. To twój piesek, ale zarąbiście. Dobra, słuchaj stary, generalnie musimy go chyba pożyczyć na trochę dłużej.
No dobra, spoko. A miała dzisiaj już jakieś zadanie?
Stary, no przez cały czas próbuję, w ogóle umie ona jakieś sztuczki czy coś w tym stylu?
Umie, ale stary, ona ma klaustrofobię ogólnie, więc nie wejdzie.
E, zauważyliśmy, nie wchodził do tunelu.
Mówiłem, że ma.
Aha.
Eee, gdzieś tutaj zostawiłem jej smaczki, stary, i coś tam zaraz pokażę. Daj łapkę. A, obrót. Brawo, a teraz siad.
O, nice, wyszły.
Siad. Brawo.
I co jest?
Co się stało?
Ej.
Co jest?
Ej.
Oho, ona tak normalnie nie reaguje.
Ona coś węszy jakby?
Coś węszy, patrz, coś wyczuwa, wyczuwa coś.
Szuka czegoś. Ej, co jest? Przecież przed chwilą robiła sztuczki i teraz nagle... Co jest grane? Czego szukasz? Ej, co jest?
O.
Czyżby ktoś na ogrodzie stał?
Stary, patrz, ona to kogoś widzi.
Myślisz?
No.
Co jest grane? Ej, czemu ty się rzucasz na mnie?
Może ona chce nam coś pokazać.
Co? Ale co ty? Mam za tobą iść, czy co?
Ej, chyba, chyba tak.
Chyba tak, no.
Stary, ona się tak normalnie nie zachowuje, więc coś jest nie tak.
Ej, może Creepyman znowu wrócił.
Ej, bez kitu, tak
No.
A on nie pojawiał się tylko w nocy?
może być. No właśnie już teraz nie.
Właśnie.
Dobra, ej, to dawajcie, chodźcie, ukryjemy gdzieś i
No.
Dobra.
zobaczymy dronem, czy nie ma go na podjeździe.
Dobra.
Dobra.
Dron jest już położony, okno otworzone, także możesz wylatywać.
Dobra, wylatuję.
Dobra, a my mamy, słuchajcie, widzowie, podgląd tutaj na telefonie i będziemy widzieć przez cały czas, co się dzieje. Także startuj, stary. Nice, dobra.
Dobra, lecę.
Dronik leci. Dawaj, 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 leć, leć, leć. Nice. Zarąbiście.
O, dobra, udało się.
Ej, dobra, jest!
Widać go.
Jest Creepy Man, czyli rzeczywiście pies zauważył jakby, w sensie wyczuł tego Creepy Mana.
Mhm.
Ej, to jest jakiś pies na Creepy Manów. O co chodzi?
Lula, jesteś po prostu super bohaterką.
Czemu ten Creepy Man tak się skrada i w ogóle co on próbuje zrobić? Nie no, przecież raz już próbował wejść na chatę, było zamknięte i teraz jest też zamknięte, nie?
Ej, rozwala... Co on robi?
Nie wiem.
Rozwala nam coś?
Ej, dobra, on wszedł na chatę.
Ej, dobra, spróbuj
O kurde.
Igor, dawaj za nim.
wlecieć.
Dobra, dobra.
Rozgląda się, jakby czegoś szukał.
Mhm. Dobrze, dobrze, do salonu poleć. Okej, git. Co on robi przy tej szufladzie? Ej, on coś...
Maluje jakieś zdjęcie?
Coś takiego, coś trzyma w rękach i marzy po czymś, nie wiem po czym.
To jest zdjęcie Dominiki.
Aha. I jest pomazane czerwonym X-em, takie X-y jakby są na tobie, Dominika.
O nie!
Co jest? Wraca znowu do salonu.
Ej, on ma coś w ręku.
Mhm. Ej, to jest tasak! Czemu on ma takie narzędzie? Przecież on wcześniej używał tylko i wyłącznie łyżki. Igor, o co tu chodzi?
Może to jest stary jakiś ziomek w przebraniu Creepymana.
Że podrabianiec jakiś? Oglądał odcinki i to może jakiś stalker, nie?
Podrabianiec jakiś.
Nam demoluje cały salon.
No, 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 no.
W sumie tak, chodzi na świetle dziennym, czyli tak jakby Creepy Man nie mógł.
No.
Może rzeczywiście to nie jest prawdziwy Creepy Man.
No, no.
Ale ostatnio nasz Creepy Man próbował zacząć chodzić na świetle.
Tak, to prawda, więc w sumie nie wiadomo, o co tutaj chodzi. Ej, co, co jest grane?
Cze? Co jest?
Ej, pies uciekł! Pies właśnie uciekł! Ej, o, o, dobra,
Co?
Lula, wracaj!
niedobrze. Nie, nie wracaj właśnie, zostawmy go. Dobra.
Widzę, widzę ją.
Tak, dobra, dawaj, goni za nią.
Tak.
Biega póki co po salonie, znaczy po górze i co jest? Ej, Creepy Man jest na dole, widziałem go przed chwilą, a on sobie biega dookoła.
Nie.
Tak jakby go czuła na dole, ale nie umiała zejść.
Mhm.
I wbiega.
Ej, zobacz, zbiegła, zbiegła do niego. Ej, Creepy Man się przestraszył od razu.
I atakuje go.
Dobra, lecę tam.
No, dawaj. Nice, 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 nice. Ej, ja go atakuję non stop.
Co wy gadacie?
Mhm. Ej, ona go zaraz pogryzie.
Nice.
Albo już wcześniej go ugryzła. W sumie on się trzyma za rękę z jakiegoś powodu.
Dobrze, jemu się należy.
Dawaj, dawaj, jak ona ma...
Lula.
Lula, Lula, dawaj, gryź go, gryź go, gryź go. I dobra, wybiega z domu. I...
Ej, Lula go goni.
Lula za nim, po prostu za nim. Zobacz, on wybiega na zewnątrz.
Uciekł.
Aha. I dobra, uciekł z domu, czyli jest git. Ej, Jack, Lula uciekła też.
Lula za nim poszła.
Ej, co jest? Jakieś samochody jeżdżą, a pies uciekł. Biegniemy za nim?
No. Dobra, dawajcie, stary, szybko musimy ją złapać. Dobra, ja już ją gonię.
Mega niebezpiecznie się zrobiło, widzowie, bo przecież pies jest na wolności i on może w sobie gdzieś wpaść pod koła, czy coś w tym stylu.
No.
Trzeba ją uratować szybko.
Ej, oni pobiegli właśnie gonić tego psa, zaraz wrócą.
I co z nimi? Gdzie oni są? Kurde, ja już straciłem łączność i musiałem wracać.
A, okej, no dobra, no to musimy czekać, aż oni przyjdą.
No. Dobra, czekamy.
O Jezu, udało się ją złapać, ale nigdzie nie widzieliśmy Creepymana już.
Dobra, mamy. Ej, ale powalone jest to, że ona tak idealnie za nim biegła przez ten cały czas. Ona w ogóle, tak, wyczuła go, jak przyszedł tylko do domu.
No.
To jest też ciekawe.
Mhm.
Wydaje mi się, że ona może znać jego zapach już teraz i jeżeli ona potrafi tropić, to możemy wytropić nawet bazę Creepymana.
Stary, w takim razie musimy ją zabrać do lasu.
Uuu.
Ale widzowie, to już w następnym odcinku, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić.
Dokładnie tak. Do zobaczenia! Yo!